Mówiłem, koniec już na ten rok, już nic nie kupuję, ale nie, trafiła się ta przyczepa, nie mogłem przejść obok, musiałem ją kupić. <laughs> No i właśnie będziemy ściągać oto nowy nabytek z lawety. Proszę Państwa. Siemano, siemano, proszę Państwa, co my tutaj z tyłu za mną mamy? Ano tak, kolejny nowy nabytek, kolejna przyczepa na gospodarstwie. Ruszamy z nowym odcinkiem. Co my tutaj, proszę Państwa, mamy? Ano mamy kolejną przyczepę, już w tym roku drugą. W stanie takim, no ja wam powiem tak jak tak, na pierwszy rzut oka może jakiejś rewelacji nie ma, ale jeśli przyjrzymy jej się za chwilę bliżej, to naprawdę przyczepa jest w dzisiejszych cenach, w dzisiejszych czasach warta uwagi. Oczywiście przyczepa z dokumentami jak najbardziej. Z tabliczką znamionową, z numerami na ramy, także tutaj jak nie przeżywajcie tak jak z tamtą przyczepą, że przyczepa jedna, papiery inne, to nie jest tak do końca z tymi oznaczeniami, bo już wam mówię, o co chodzi z tą przyczepą. Na pierwszy rzut oka każdy, kto zobaczy tą przyczepę, o, autosanka D czterdzieści sześć sztywna, cztery i pół tonowa. No, nie do końca. Nie do końca, bo, <laughs> bo też tak samo wyglądają przyczepy międzyrzecz d zero zero osiem, cztery i pół tonowa, najczęściej wykorzystywane w wojsku przyczepy, proszę Państwa. O, także bomb raczej ona nie woziła, ale, ale podejrzewam, że to jest też przyczepa z wojska, wiecie po czym? Bo burty to nie wiem, nie wiem czy są oryginalne, pewnie nie, ale ten kolor na ramie to na pewno jest oryginalny i dużo przyczep naprawdę na przetargach z mienia wojskowego można spotkać. I no naprawdę burty ktoś coś malował, a rama została, tu gdzie nie została pomazana czymś, to jest to rama w, w kolorach takich no wojskowych, jak w czasach peerelowskich wojsko miało przyczepy, także no moim zdaniem dziewięćdziesiąt dziewięć procent lub dziewięćdziesiąt procent jest to przyczepa wzięta z wojska. Co jest faktem, że jest naprawdę, naprawdę mało, małe ślady eksploatowania widać, bo najłatwiej to jest ocenić po na przykład resorach, które nie wykazują ani odkształceń, ani przetarć. Tutaj najczęściej, jak już jest mocno wyeksploatowana, to są przetarte resory. A więc zaczynamy od przodu, omówimy sobie kilka takich podstawowych elementów, na które zawsze warto zwrócić uwagę przy kupowaniu. Pierwszym z nim zawsze z przodu nasuwa nam się dyszel, proszę Państwa. W tej przyczepie jest, można powiedzieć, idealny, nie jest pogięty, bardzo masywny. To coś na wzór chyba D czterdzieści siedem ten dyszel, jak się nie mylę. I tutaj tylko jedyne co ucho, tu ktoś coś kombinował, sprzedawca mówił, że on nie mógł, był, był po prostu taki szeroki bardzo i on go palnikiem sobie skrócił. No nie wiem, czy tu ktoś próbował jakąś naprawę robić.
No ale po prostu coś tu było cudowane z tym uchem. Oczywiście tu zapięcie, wszystko wygląda na to, że nie było nigdy odkręcane. Naprawdę to widać po takich elementach, że ona nie jest wybita, ta przyczepa, nie jest wypracowana. Tak samo tutaj po sworzniach możemy zauważyć, że nie jest to wytrzaskane. No powiem wam, że w D siedemset trzydzieści dwa wywrotce, którą kupowałem, to ona była w troszeczkę gorszym stanie. No i potem może tak, mamy dyszel, wiadomo, stan bardzo dobry. Przechodzimy do burt. Burt są trochę, burty są trochę nietypowe, ale są w bardzo dobrym stanie. Na oryginał mi to nie wygląda, chociaż nie jestem pewien, jak wyglądały oryginalne burty w tych przyczepach. Co tu jest zaskakujące, że one nie są z profila, lecz z kątownika, ale to jest kątownik trzy milimetry bodajże, szóstka. No i tak, jeśli to było robione, no to ktoś tak to zrobił, wam powiem. Moim zdaniem trochę z głową, sensownie. No oczywiście nadstawki były w gratisie, co też nam już dużo ułatwia na chwilę obecną na start. Yy... No eksploatację, no bo wiadomo, że to jest cztery i pół tonowa przyczepa z tymi zakładkami, one mają trzydzieści chyba pięć centymetrów, czyli osiemdziesiąt pięć centymetrów mamy. No to tak wam powiem, sześć i pół, jak pszenica by się dobra trafiła, to może w granicach tej siódemki byśmy yy, udało nam się yy, zmieścić. No siedem równo może nie wiem, bo na D siedemset trzydzieści dwa ponoć z tymi zakładkami jest możliwe, żeby sześć ton na nią zmieścić, czyli na to na pewno będzie yy, więcej, więcej będziemy mogli yy, załadować. Także idąc dalej, mamy przerobiony dyszel, mamy burty w stanie, no to ja oceniam akurat te elementy na stan bardzo dobry. Przejdźmy do opon. Opony jak do tych przyczep standardowe, osiemset dwadzieścia pięć, dwadzieścia, no tylko one są po pierwsze tak, ten bieżnik taki typowo szosowy, no bo to przyczepa, wiadomo, jeździła za samochodami, podejrzewam, typu Star albo inne. No ale opony tak, bieżnik jest w porządku, ale już na przykład te z przodu opony, jak widzicie, są już trochę posieknięte. Z tyłu akurat jest lepiej trochę. Bieżnik jest też lepszy, także to nie są oryginalne moim zdaniem stomilowskie opony. Tak jak widzicie te. No mi się akurat te felgi też nie podobają wypukłe, te w D siedemset trzydzieści dwa są fajniejsze, takie wsklęsłe. Ale no to tamte do wywrotki bardziej są przydatne. Tak jak widzicie, trzecia opona, ta też w miarę dobry stan. No i przednia, no tutaj no... Tak, nie można powiedzieć o tych oponach, że są dobre, bo, bo bieżnik jest dobry, ale no bierzmy pod uwagę to, że tutaj są pęknięcia i prędzej czy później, na pewno nie od razu, ale te opony będą musiały zostać wymienione, ale to wydaje mi się, że to nie jest też temat na, na już, tylko to po prostu w jakiejś tam odległej przyszłości trzeba brać to pod uwagę, że tutaj można nawet by się połakomił o jakieś trochę szersze opony. Także opony no oceńmy sobie na poziom średni, bo nie możemy powiedzieć, że tu jest bardzo dobrze, bo no bieżnik tak, ale no nie, nie możemy tutaj ocenić, że te opony są akurat w bardzo dobrym stanie. Ja je oceniam na stan średni.
Co mamy w kolejnej części prezentacji? No na pewno ważnym elementem przyczepy jest podłoga. No i tutaj, jak już możecie zauważyć, podłoga jest z blachy trójki. Czy to oryginał, czy nie, no nie wiem, naprawdę nie jestem w stanie wam tego powiedzieć, ale podłoga jest w stanie, tutaj zaznaczam, bardzo, bardzo dobrym. Bo no na pewno już i kamera wam to pokazuje, że tutaj nie ma się o co czepić, nie ma żadnych zagięć, nie ma żadnych dziur, żadnych przerdzewień, także no tutaj naprawdę. I teraz możecie zobaczyć rozmiary tej paki. Ja wam podam oczywiście, wezmę metrówkę, zaraz zmierzę ile ten, ile ona dokładnie ma. No ale tutaj jako czwarty element, który na pewno przy zakupie przyczepy zwracamy uwagę, jest to podłoga i tutaj stan oceniamy na bardzo dobry. I tutaj no, no nie ma, nie podlega to dyskusji, że tutaj coś z podłogą jest źle, bo na przykład w wywrotce, no to tam ona dziurawa nie była, szczelna w miarę była, ale no trochę taka pogięta jak to w wywrotkach, wiecie o co chodzi. No nie była tak idealna jak ta, a tutaj no naprawdę można się pokusić o słowo podłoga w stanie idealnym, bo yy, no bo nie ma się tutaj o co czepić. Opak, ona jest bardzo, tam troszkę widać sobie poprzedni właściciel uszczelniał pianką, ale no niewiele tej pianki tutaj widać, bo tak jak sam mówił, że przyczepa jest gotowa pod wożenie rzepaku. Także no jest w stanie naprawdę super podłoga. Także sobie schodzimy. No i co y, teraz jeszcze możemy powiedzieć? Rama, no to bardziej w wywrotkach się zwraca na to uwagę, bo, bo w sztywnych przyczepach jest to może troszeczkę mniej istotne, ale na pewno też bardzo ważne. No i tutaj widzimy, że rama jest skorodowana. To tak, no prosta jest, nie jest naprawdę nic spawane, jest trochę korozji, no ale też, no bądźmy uczciwi, no trzeba powiedzieć, że jest to po prostu stan, no można powiedzieć, dobry ramy, bo, bo to, że to jest korozja, to to wszystko idzie obczyścić i na pewno zostanie uczyszczone, jak to u mnie, i zostanie pomalowane. Także to, to też jest stan dobry. Przy zakupie przyczepy zawsze też warto sprawdzić yy, obrotnicę. No tutaj ja teraz nie mam jak wam pokazać, yy, bo jest podpięte. Nie chcę mi się już teraz tego odpinać, ustawiać statywu, żeby pokazać wam, że, że na sworzniu głównym nie ma luzów takich wyczuwalnych. Najłatwiej jak to sprawdzić. Jak mamy odpięty dyszel, obracamy sobie go o dziewięćdziesiąt stopni, żebyśmy go mieli tutaj. Wtedy jedno koło mamy tu, drugie tu i gibamy sobie przyczepą na boki, jeśli jest mocno rozbity sworzeń. Na pewno nam się to pokaże, także tu obrotnica była sprawdzana. Nie ma, nie ma jakichś tam wyczuwalnych dużych luzów. Także to też można zaliczyć do, do, do stanu dobrego, no. Ale też, żebym oczywiście się tak nie zachwalał, bo zaraz tam wiadro hejtu się wyleje, jakaś to niedobra i zła przyczepa, no to też powiedzmy sobie o wadach, bo jak najbardziej ta przyczepa wady też posiada. Jedną z nich na przykład jest to, że ona nie ma zaczepu z tyłu.
No takie to śmieszne na początku. Myślałem, że tu jakiś yy, nietypowy efekt jest, ale no sprawdziłem. Są te modele, gdzie mają zaczep, ale większość faktycznie tych modeli nie posiada zaczepu z tyłu, proszę Państwa. Jest to możliwe yy, zrobić go tutaj wmontować, ale trochę zabawy nas by to kosztowało, bo ten ceownik jest trochę zbyt słaby, żeby tutaj sześć, na przykład D siedemset trzydzieści dwa załadowaną sześć ton pszenicy ciągać na samej tej belce i powiem Wam, no trzeba by jednak połakomić się trochę o wzmocnienie. Tak jak no tutaj całej takiej konstrukcji trzeba by, tak jak jest w tamtej przyczepie zrobione, żeby po prostu nie narobić sobie problemów. Nie wiem, jak to jest też, jeśli chodzi o prawo drogowe, jeśli ono nie ma oryginalnego e, zaczepu. Nie ma w ogóle nic z tyłu, nie ma wyjścia na drugą przyczepę, no, no nie ma nic, no ona po prostu nie jest fabrycznie dostosowana do tego, żeby za nią coś ciągać. To jest ona y, przystosowana do ciągania za jakimś pojazdem, podejrzewam jakimś pojazdem ciężarowym, więc to jak, naj, jak najbardziej na minus tego przyczepy y, trzeba zaliczyć, że no, no nie mamy y, zaczepu. Ktoś by powiedział, że podepnie sobie ją z tyłu. No tak, okej, tylko że ona będzie cięższa niż D siedemset trzydzieści dwa. Nie wiem jeszcze o ile, jeśli tam o kilkadziesiąt, kilkanaście kilogramów nie ma okej, nie ma problemu, jest okej. Ale wiadomo, zawsze się staramy tą cięższą przyczepę podpiąć z przodu, a tą lżejszą z tyłu. Także tutaj no, no ona na razie będzie musiała u mnie jeździć z tyłu za, za wywrotką w zestawie. Także tu mamy z zaczepem y, jeden problem. W takiej większej już przyczepie wiadomo też podstawą jest hamulce. No i tutaj też jak najbardziej na minus, ponieważ hamulce mamy w niej niesprawne. Mamy co prawda zawór z regulatorem siły hamowania. Mamy jeden siłownik, tam mamy drugi siłownik, ale tutaj już się zaczynają schody. Nie ma tych chwytaków, które łączą te półośki z siłownikiem. Tutaj jest w ogóle jeszcze też urwany uchwyt podtrzymujący, także tu ktoś coś próbował rozbierać. Podejrzewam, że to jest tak zapieczone, że no <laughs> nie dało się. Nie wiem, coś z siłownikami. Tutaj wydaje by się być no w miarę sprawny. Strasznie skorodowane to też jest wszystko. No i to jak najbardziej na minus. No i kolejnym takim, jakby to powiedzieć, minusem, czy to nie jest też minus. Po prostu ja podejrzewam, że one sp- spartniały i poodpadały ze starości. Brakuje odbojników lub jak ktoś woli, byczych jaj. <laughs> Tutaj wszystkich czterech nam brakuje. Ładować ją y, tak na full to jak najbardziej trzeba w pierwszej kolejności założyć te odbojniki, proszę Państwa. I już ostatnim defektem tej przyczepy, czy wadą, jest dość sprawa istotna, która też nie pozwala nam wyjechać na drogi publiczne bez tego, ale jest y, potencjalnie łatwa do usunięcia i naprawy. A więc no, niesprawne oświetlenie. Ono jakieś jest tak, przód wiadomo brakuje nam, nie mamy ani obrysówek, ani świateł yy, odblaskowych. Z tyłu jakieś tam lampy oczywiście nieoryginalne mamy.
Yy. Ale ta instalacja gdzieś tam się gubi. Tutaj jakieś kabelki mamy, gdzieś sobie to coś gdzieś tam idzie i ślad się pod przyczepą po tym przewodzie <clears throat> urywa. Także no niestety światła są do tutaj. O, tutaj to wygląda na to, że ciepło się w środku zrobiło. <laughs> No jeszcze pszenicy trochę zostało. No, także to są, ma przyczepa wady, ma też dużo zalet, moim zdaniem jak najbardziej zalety wygrywają tutaj. Oczywiście oceny, no nie pytajcie się w wiadomościach publicznych, bo wiecie, że o takich rzeczach się nie mówi w wiadomościach publicznych, bo co niektórych pewne części ciała będą piekły i trzeba będzie stosować szarą maść. Także takich pytań proszę w komentarzach nie zadawać, jak już w wiadomościach prywatnych. Jak najbardziej nie zamierzam nic też yy, ukrywać, proszę Państwa. I tak jak Wam powiem, ja zawsze na takie sprzęty patrzę oczyma wyobraźni i tutaj widzę naprawdę w tej przyczepie wielki potencjał, naprawdę super, super bazę pod, yy, no nie odbudowę, bo tutaj naprawdę jedyną takim konkretną rzeczą, którą trzeba zrobić, zrobić hamulce. Spróbuję to porozbierać, zobaczę, w jakim stanie są siłowniki, w jakim stanie jest zawór. Jeśli będzie to efekt niezadowalający, po prostu wjedzie cały kompletny nowy zestaw, nowy, nowy zawór, nowe siłowniki. Zobaczymy, jeszcze ściągniemy bębny i co tam wygląda, jak tam wyglądają okładziny, jak wyglądają bębny od środka, bo hamulce to naprawdę podstawa, tym bardziej, że chcę spinać dwie te przyczepy, tą razem z wywrotką D siedemset trzydzieści dwa, które będą oczywiście współpracować z osiemdziesiątką. Także tutaj no naprawdę zestawik prezentuje się, jeśli tutaj wlecą kolory i stan taki jak mamy na wywrotce D siedemset trzydzieści dwa, to powiem Wam, zestaw naprawdę zapowiada się ciekawy. No i myślę, że te trzynaście ton y, będę mógł sobie na ten zestawik zabrać, a są w planie, zobaczymy jak te przyczepy będą się prowadzić z osiemdziesiątką, jak z tym ciężarem sobie będzie radzić i może w przyszłym roku połakomimy się y, o to, żeby zrobić tutaj jednak nadstawki takie z prawdziwego zderzenia, otwierane razem z burtami na wysokość czterdzieści centymetrów i wtedy ta ładowność trochę wzrośnie, tak już może nawet pod granicę yy, wytrzymałości tych, tych przyczep. Oczywiście wszystko będziemy robić z rozsądkiem i z tym, żeby po prostu na drogach publicznych było to jak najbardziej bezpieczne, więc dlatego na razie będziemy testować z tymi zakładkami, co mamy. Zobaczymy, jak się będą prowadzić przyczepy z osiemdziesiątką i jak to będzie wszystko funkcjonowało. Także na pewno subskrybujcie kanał, jak chcecie niebawem zobaczyć remont hamulców w tej przyczepie, jak i jeśli pogoda pozwoli, odbudowę, tak jak odbudowywaliśmy w lecie D siedemset trzydzieści dwa. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!